Witam Was, Andrzej Żuromski, założyciel akcji Stop Pomówieniom i współzałożyciel ruchu Niepokonani dwa tysiące dwanaście, tak jak Janusz Ratomski. Cześć Janusz.
Cześć, czołem.
No witamy Cię w Warszawie, powiedz mi, co dzisiaj się wydarzyło na sali sądowej, bo ludzie by chcieli wiedzieć. I pan mecenas oczywiście tak samo.
Ja myślę, że najlepiej tutaj pan mecenas powie, co się wydarzyło. No, udało nam się y, udowodnić, że błędy popełniło Ministerstwo Transportu, wcześniej Infrastruktury. Ja może oddam głos od razu tutaj panu Mariuszowi, on najlepiej to przedstawi.
Witam, tak. W dniu dzisiejszym zapadł korzystny wyrok dla pana Janusza Ratomskiego. On co prawda nie zadowala nas w zupełności, bo sąd oparł się wyłącznie na, na zarzutach czysto proceduralnych, w tym w szczególności na błędach przy wydawaniu decyzji. Zostały de facto stworzone pozory dwuinstancyjności, ponieważ dwie decyzje i w postępowaniu głównym i odwoławczym wydawała de facto ta sama osoba, czyli mieliśmy do czynienia z, no, z rażącym naruszeniem przepisów postępowania administracyjnego. Tym samym sąd no, nie miał innego wyjścia, tylko musiał tą decyzję uchylić. Oczywiście jest to tylko częściowy sukces, bo chcieliśmy pójść o krok dalej, no ale też niestety takie są reguły postępowania sądowego, że jeżeli mamy do czynienia z tak rażącym naruszeniem procedury, to sąd merytorycznie danej sprawy rozpoznawać nie może. Tym samym jeśli minister no już w prawidłowym trybie wyda decyzję dla nas satysfakcjonującą, to pewnie sprawa się zakończy. Natomiast jeśli będzie no, niesatysfakcjonująca, no to spotkamy się w sądzie tutaj na pewno jeszcze raz.
Co nas czeka w najbliższym czasie?
Znaczy, no, jesteśmy uwikłani w kilka procesów w, z, z T D T-em, więc jeśli chodzi o tak, taką bieżącą, bieżącą działalność, to niestety oczywiście niewiele się zmieni, dlatego że dalej mamy wstrzymane uprawnienia do produkcji zbiorników na terytorium Polski. To oczywiście dygresja, że pan Janusz może zbiorniki sprzedawać w Niemczech, Stanach, gdziekolwiek jeszcze indziej sobie by nie zażyczył, ale nie w Polsce. Ponieważ tak, że, że, że nasz ustawodawca, a nawet nie tyle ustawodawca, co dyrektor T D T u wprowadził jakieś cokolwiek dziwne obostrzenia ustawowe i uzurpował sobie prawo do wydawania różnych decyzji, no co zablokowało możliwość produkcji przez pana Janusza na Polskę zbiorników. Także no, ten najważniejszy etap walki mamy tutaj za ścianą, natomiast nie mamy jeszcze wyznaczonego terminu rozprawy. Natomiast to, co jest korzystne w tym rozstrzygnięciu dzisiejszym, oprócz tego oczywiście, że zostały wytknięte ewidentne błędy po stronie ministra, to te dwa tysiące zbiorników, które gdzieś tam sobie jeżdżą po Polsce, no nie muszą być nagle skupowane przez pana Janusza i nie, nie, nie jest narażony na ponoszenie no, znacznych obciążeń finansowych, ponieważ sąd, sąd wstrzymał wykonalność zaskarżonych decyzji. Tym samym na dzień dzisiejszy jest chwila oddechu, bo, bo, bo nie wiszą takie zobowiązania finansowe. Ale tak jak powiedziałem, no raczej jesteśmy w, na początku chyba jeszcze tej batalii niż, niż niestety na końcu, no z uwagi na to, że te najdalej idące rozstrzygnięcia dopiero, dopiero będą zapadać.
Co ja mogę ze swojej strony powiedzieć? Transportowy dozór techniczny nie miał żadnych podstaw prawnych, aby nadawać uprawnienia mojej firmie, jak również nie miał uprawnień do cofania tych, yy, że nadanych przez siebie. To jest jedno. Dwa. Ustawa o dozorze technicznym nigdy nie wskazywała na to, że transportowy dozór techniczny ma prawo kontrolować zbiorniki L P G montowane w samochodach. Ustawa z dwutysięcznego roku, na którą się transportowy dozór techniczny powołuje, nakazała ministrowi gospodarki opracowanie warunków technicznych dla urządzeń, które podlegać będą pod dozór techniczny. Takie warunki nie zostały spełnione. W dwa tysiące jedenastym roku pan Grabarczyk podpisał rozporządzenie, w którym w paragrafie trzecim wskazuje, że zbiorniki L P G powinny spełniać warunki techniczne dozoru technicznego. Co to oznacza? Przyznaje tym, że do dwa tysiące jedenastego nie było żadnych warunków technicznych, a więc potwierdza, że transportowy dozór techniczny działał bezprawnie. To jest jedno. Drugie, trzeba byłoby się w tym momencie spytać, gdzie są warunki techniczne, które w tym momencie powinien posiadać już transportowy dozór techniczny. Tak to wygląda. Myślę, że w N S A potrafimy wykazać to, to, o czym w tej chwili powiedziałem.
Ja chciałem podziękować ludziom, którzy przyszli w imieniu swoim i Janusza na sprawę. Wystarczy wejść na Facebooka i po prostu dać ogłoszenie, że taka sprawa się odbywa. Tutaj pani przyjechała specjalnie do nas, proszę pokazać. E, dziękujemy. Trzeba walczyć o swoje i może przy okazji chwila, moment, jest Michał Otręba, który w tym sądzie będzie w piątek, więc może powiesz o swojej sprawie chwilę i zaprosimy ludzi.
No.
Proszę bardzo krótko, panie Michale.
Nie no, w piątek to jest mała sprawa, bo sprawa jest o wznowienie postępowania w sprawie pozwolenia na użytkowanie zbiornika bezodpływowego. Taka dziwna zawiłość. No ale no niestety musimy przyjść. Siódmy rok walczymy, także
O której? Gdzie?
o jedenastej dziesięć sala A
Sąd.
Tutaj też, tak?
w tym sądzie.
Mm.
Tak więc trzymajcie się. Akcja Stop Pomówieniom i Ruch Niepokonani dwa tysiące dwanaście. Dołączajcie do nas i w sile kupa.
Jeszcze raz. Siema.
Tak brzydko się wyraża na koniec.
Dokładnie. Sile kupa.
To akcja Stop Pomówieniom! Zaś to hasło, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Polub to na Facebooku, przyłącz się do tego. Solidarni w tej sprawie, bo mamy rację. System wysyła ludzi na przymusowe wakacje. Stop zawijaniu za friko, przyłącz się do walki. Bo mamy rację, bo mamy rację, bo mamy rację.